Dobra, jesteśmy po treningu. Sławna trójka, no. Już chyba teraz. Ja, Marcin Zwierzak, Piotr Piechowiak, Radek Słodkiewicz.
Ja.
Jesteśmy, tak, ja.
Ja.
<laughs> Jesteśmy już po kolejnym treningu, zawsze jak Peter jest z nami.
To jest tak, jak zawsze powinno być.
Jest Saigon taki, że szok. Tak powinno być, tak powinien każdy ćwiczyć.
Dużo śmiechu, tak. Za dużo śmiechu.
No nie, dzisiaj.
Radosny. Nie, ja. Za dużo, za dużo tańców twoich.
Znaczy dzisiaj nam muza inna towarzyszyła, jak słychać, nie?
Tak, tak.
Lata 90., początek Manieczek.
No tak. Zobacz, jak się spoci, zobacz.
Piotrek sobie przypomina, jak tańcował tam pewnie w protektorze.
Tak? <laughs> Zobacz, jaką klatę masz spoconą. Na ruchu to zobacz, patrz.
Dobra, to każdy jest trochę spocony, no.
Dobra, co robiliśmy, Radek? Dzisiaj robiliśmy klatę. Daliśmy sobie ostro w palnik. Chciałem oczywiście grubego zajechać, ale się nie dał, bo kuźwa.
Nie, się nie da. Tak rośnie, że po prostu nie idzie nadgonić.
Klata to jego tak, dobra strona. Strasznie wygląda, jest kurwa wielki jak smok. No i silny niestety też.
<laughs> Niestety, czy stety.
Także musieliśmy się wspiąć na wyżyny naszych możliwości, ale na szczęście to już jest historią. Także
Jest po treningu.
robiliśmy dzisiaj wyciskanie na hamerze skośnym, na górę klaty na początku. Dużo powtórzeń, staraliśmy się robić nawet do 20, żeby maksymalnie się przypompować. Potem jedno takie ciężkie, na dużych ciężarach ćwiczenie, nawet do 5-6 ruchów, wyciskanie sztangi na poziomej ławce, ale
Słyszałeś nawet do 5 ruchów.
na maszynie Schmidta. Potem podpompowaliśmy klatę, daliśmy odpocząć tricepsom, robiąc skrzyżowanie linek od dołu i na końcu dobiliśmy ją następnym wyciskaniem, tym razem na maszynie, z takimi biodrami wysuniętymi do przodu po to, żeby zaangażować dół klaty. No i na dzisiaj koniec. Jeszcze jakieś łydki zrobimy, albo brzuch.
Ja jeszcze z Marcinem Butterfly'a.
Tak jest, butterfly dołożymy i tyle. A nagrywamy teraz, bo nam
Jeden hak.
No i
podejrzewam, że się bateria zaraz skończy, więc woleliśmy to już teraz nagrać.
Go, fly.
jutro znowu pakujemy, bądźcie z nami do jutra.
Tak jest. Do jutra. Dzięki za trening. Trzymaj się.
Dzięki, Gabrieli.
<laughs> A ty jeszcze pijany po wczorajszym jesteś.
<laughs> Tak jest. Ale to tak jest, jak się końmi jeździ, tak? Po lesie.
Jak oceniasz?